Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Elo, elo, z tej strony Milacker, ze mną jest Artellion.
Halo, halo.
Może ją być słabiej słyszeć, bo siedzi obok mnie, a dokładniej za mną. Yy, no ale ten, chyba będzie dobrze. Długo nie było fu. Fu, jak to się grało? Aha, pod tabem. U, tu mamy jakiś portal. Tuż mistrz. Jej, jakaś broń do odblokowania, robimy to. Aha, generator burz. He! Czekaj, jak się zmieniała broń? Hmm.
Pomiń.
Nie pamiętam. <laughs> Zajebiście. Ale brońka? Ty no powiem ci, Mordini, festę. Jeżeli chodzi o ten rachciach buch buch.
Ja nie pamiętam, jak się używa mele.
Eee, kuto granaty. E to. Pod E było mele, Mordini.
Nie?
E.
Nie.
Myszek. A, kulek myszek. No, ja se zmieniałem na ten. A pa, to jest takie fajne, że kilku przeciwników naraz gryzie.
No, no widzisz?
O, chodź. Dobra. Okej, tu możemy iść na dół. Ho, hono, hono. Może to nie ma jakichś festy obrażeniów, ale... Jak na początek to chyba i tak dobre. A jakieś... Chodź, idziemy niżej. Zaraz nam się przecież ten fast travel odblokuje. Czemu nie otwierasz?
No bo ty masz ten przywilej, przywilej teraz.
Eee, przekazuję ci. No broń dla ciebie. Gościu. No myślę, że to już i tak jest chyba lepsza brońka. Dawaj, dawaj, mamy combo. Uważaj, pocisk. Ej, coś tu poleciało z niego. Mieczyk. Dawaj. Niewielka różnica.
Mhm.
Teraz musisz żreć. To chodź, idziemy w lewo.
O chuj ci chodzi?
Jedno pocisk. Znaczy jedno miejsce. Ej, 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 krząkrzcz. Masz skrzynka dla ciebie. U. No to tobie się przyda. Chodź, idziemy wzwyż.
No teraz ja bierę. Se użyję.
Tak.
Co to było? Jeszcze jeden skok, ja?
Tak. Masz potrójny skok.
O, no i... Eee!
Laś.
Chodź szybko! Dotrzeć do portalu nie otrzymując trafienia ani razu, aby otrzymać... O. Mam to zrobić?
Tak.
<laughs> Odjebałem. Wszystko w to...
Już nie żyjesz.
Wszy... Tak, bo zapomniałem sterowanie i...
Kurwa.
Eee, no.
Za, za wysoko podskoczyłam, później skoczyłam, że tam są kolce.
No chodź. Tu teraz wyż. No chodź. Czym dłużej czekamy, tym więcej komba tracimy. Eee, chyba zamiast tego bym użył rzadki jakiś karabin szturmowy i ma boom. Aha. Jeszcze żebym tylko pamiętała, jak się zmieniała broń.
Hmm.
Tu wzwyż.
Przydałoby się.
Chodź. Czekaj. Opcje. Sterowanie. Nie wiem, skoro pod Q jest granat. E jest mele. R K to ładowanie. Tu chyba nas nie było. Chodź, chodź. E, tu jest boss u góry. Na bossa chyba, nie?
No.
A nie.
Jakiś portal pewnie masz.
Nie mogę ci przekazać.
Mm.
A ty sobie weź. Masz takie same obrażenia. A, i ty nim masz chyba zabić kogoś.
Tak, mam dwadzieścia wrogów zabić.
Aha, to chyba dasz radę. Um, penetrujemy wszystko? U góry jest. Ziomuś.
Weź.
<laughs> Tu jeszcze raz.
No.
O kurwa. Ej, kredytowy milioner. Zamroziłem czas. Trochę życia ogólnie straciłeś, nie wiem, czy wiesz o tym.
Uniki podpalają wrogów. Ty chcesz?
Nie.
Aha. A nie, przepraszam, jeszcze jedno. Wieżyczka obrotowa. Zamiast zamrożenia, to jest super skill.
Nie chcę.
Nie chcesz?
Nie.
Ja chyba wolę to mieć. Czekaj, e, szybka podróż. Chodźmy już na bossa.
Chciałam rozwalić tam tą wazę.
Co było?
Wazę chciałam rozwalić.
A, tam jeden Zygmunt. Datek. Chcemy dawać datek jakiś?
Jak chcesz.
Niewiele nam brakuje na duży, więc chyba olać. Aha, dobra, bo my wtedy wszystkich bossów już zabiliśmy. Z pierwszego rozdziału, czyli teraz tak jakby się koksujemy. Mhm. Dobra, no to chyba zostawimy tobie przeciwników, żebyś ich zabiła, co? Ja ci najwyżej ich pobijam. Tu uważaj, bo tu już są te z pułapkami. Kurwa. No właśnie. Pancerz masz. No masz. To zdałem tobie, bo ty nie ma, nie miałeś tam tego. Dobra, może mieć tu. O kurwa. No to w to to lepiej strzelaj jesteś. Dobra, gdzie ja jestem? A! Ej, bo ja nie widzę. Ja nie widzę! Otwieraj. Zwiększa czas trwania combo. Ej, zajebiste.
To co chcesz?
No, ty to możesz mieć. Chyba że nie chcesz.
Pytam się, czy chcesz.
No to mogę wziąć, no. No to combo to i tak jest dla nas obojgu, nie? Obydwóch. Mm, pamiętasz, że jak klikniesz prawym, to robi ci się taki daszyk, nie? A ty pakt z jabłkiem. Na dole rosiczek. Deal? dwieście pięćdziesiąt, tracisz trzydzieści, sześćdziesiąt maksymalnych, tracisz dziewięćdziesiąt. Co drugie, zabicie wroga zwiększa maksymalne punkty zdrowia o jeden?
Kule leczące przywracają dwa dodatkowe punkty z... Ej, to jest zajebiste, wiesz? Justyś, patrz. Co drugie zabicie wroga zwiększa maksymalne punkty zdrowia o jeden.
Mhm.
Ale ja będę miał dwadzieścia H P. Pytanie, czy ja będę też tyle miał, czy ty też tyle będziesz miał? To chyba było dla nas obojgu, nie?
Nie, chyba tylko ta osoba, która to wpisywała.
To chyba wezmę. Tak, mam dwadzieścia H P. Czekaj, eee, tu chyba idziemy. To teraz ja bym musiał trochę przeciwników pozabijać. By się uleczyć.
Tak.
Ale nie krępuj się, nie, nie, nie patrz na mnie.
Mhm.
To jest portal. Trzy granaty więcej. Mm. To jest wyrzutnia granatów. Mamy kasę, więc chcesz to kupuj. Byle w miarę szybko, bo tracimy combo.
Nie chcę.
Nie chcesz? Dobra, to chodź. Aha, tu byliśmy. Jeszcze jeden w tą stronę nie byliśmy. Dajemy duży datek?
Mhm.
Obrażenia pocisków zwiększone o piętnaście. W sumie nie takie złe. Wykończ kolejnych pięciu wrogów przy użyciu broni białej. Ale to brak tylko, tylko mele, Justyś. To.
No ja jeszcze tamtego swojego nie zrobiłam.
No to patrz, tobie zostało pięciu, no to teraz ty byś musiała, ale tylko z mele zabijać. To bierz tego questa, to zrobisz i tamto, i to. A...
A nie żyje mi pewnie tamten.
Nie. A ty nie możesz wziąć. Możesz.
A nie, mam. Zapomniałam.
No, no to chodź. Zrobione? Oba.
Tak.
No i zajebiście.
A jakiś P dwa muszę kliknąć. A nie, dobra.
Eee... Weź se. Zamiast pistoletu klikasz C i ci się zmienia. No.
Mhm.
Wzięłaś?
Tak.
O. Masz, bo ja mam już na ramienniki. Bierz, byczku. O kurwa. Coś ciebie spadło na łeb.
Mhm.
Jakaś nowa broń startowa się odblokowała.
Nie wiem. Chodź zwyż. Mam jakiś mroźny efekt na pociskach. Pewnie było jakieś przejście z tym. A już teraz tylko w dół. No powiem tak, wydaje mi się, że to był słaby deal. Dopiero mam czterdzieści H P. Znowu jakiś portal. Eee... Lat trzeci spokojny. Robimy deala? dwadzieścia pięć życia. Dobra. Eee, zwiększają szanse otrzymania kuli przy niskim zdrowiu. Aha, to ja bym musiał użyć. Nie mogę ci przekazać.
Mhm. Nie, masz zmień gracza.
A, jest, dobra, faktycznie. To bierz. Dobra, teraz tak, ty masz pancerz, ja niekoniecznie.
Jak to nie?
No, w sensie... E, tobie to się bardziej przyda, chodź. Chodź, chodź, chodź.
Masz legendarny kapeluszek.
Ta, Michaela Jacksona. Dobra, idziemy na wojskowych. Uch, chyba po prawej będzie boss. Co jest dalej? Mamy dżunglę? Ile to ma tych rozwojów?
To chyba było po trzy albo cztery.
No, to chodź. Wyrzutnia przyczepnych bomb, generator burz. A, to jest to, co mam. Yy, w sumie bym se zamienił zamiast tego karabinu na wyrzutnię bomb. Tylko to ma jeden magazynek, to nie wiem. Miotacz ognia? Co myślisz?
Idę Kornela się po ciebie.
Nie, to ja sobie chyba odpuszczę. Co, idziemy dalej?
Mhm.
O, chodź. O kurwa. A, tu było te w kryształy, trzeba było strzelać.
Aha.
Ja już dostałem.
Ja miałam siedem H P.
Dobra, full focus. Dobra. Jakoś dało radę. Szkoda, że zginęłaś.
Bywa.
No. Przeładowanie broni. Dobra, to ja teraz bym musiał w miarę szybko to skończyć. Żeby cię wskrzesić, nie? O kurwa, on przez ścianę nawet wali. To śmietnik. Zadanie krytycznych obrażeń o pięć. I to może mi dupę uratować. Dobra, trochę golda nam nie zaszkodzi. Krytyczna obrażonka. Że jak mogę, to sobie trochę życia odnowię, nie? Tam zwiększę jego stan. Pancerzyk. Zwiększa szansę na kulę leczącą z wrogów broni białej. Obrażenia broni. To nie chcę, chyba wolę mieć więcej kuli. Takie w razie W. O kurwa, ty dwóch bossów? Rosiczka królewska?
Tak, czasami tak bywało.
No ja tego nie pamiętam. Patrz, jak nie chciałaś tego działka, ile ono daje. O kurwa, kaktusy. A z nią się jeszcze nie biliśmy.
Mi się wydaje się już kiedyś tak.
Nie, ani razu. To już było pokazane, że ani razu. Zwiększa czas trwania mikstur. Kurwa. A teraz to w szoku jestem. Akceptuj. Szał. Yy, szybkość strzelania.
Ale co tam miałeś, że ten, że zero zwycięstw, tak?
Pa. Co? Tam było zero zero, zero prób, zero ten. A zajebisty skill. Świetnie.
Ale w jednym mamy, w jednym mieliśmy ser, ten, dwa zwycięstwa i przy drugim zero.
O. No to nie wiem. Swoje combo nie przerwałem go ani razu.
No pan diabeł. Mm, kule złota zawierają więcej złotego tuszu, kule leczące przywracają dwa dodatkowe zdrowia. Aha, czyli tak, ja mogę to dalej inwestować, bo kiedyś mi się zwróci, ale ty jak się wskrzesisz, to i tak będziesz miała lepszy profit, dopóki ja będę żył. Czyli stracę dwadzieścia H P, czyli będę miał czterdzieści, ale następne kule będą dawały nam dwa procent więcej H P. Przykuty Bóg. O kurwa, teraz jest boss! A ja stra-, o Jezu, Justyna, dawaj. Uważaj na te czerwone. Teraz chyba kryształy były. Ej, albo my się nie biliśmy z tym bossem jeszcze.
Nie? Biliśmy się.
Ja? Ja go nie pamiętam. Żyjesz?
Nie.
Kurwa, znowu na low H P. Dobra, no dawaj, lepszy granat. Wszystkie spaczone istoty. Jest następny komiks. Tajna baza nazistów. O, jest takie zadanie na mele. No, czyli zobacz, ty teraz masz czterdzieści dziewięć H P, ale kule leczące będą dawały ci więcej zdrowia. Oz-, oznaczę wielu wrogów na tej stronie, zabij wszystkich bronią białą, by otrzymać nagrodę. Pamiętaj, że oznaczeni wrogowie muszą być zaznaczeni bronią białą. Nie, już zjebałaś.
Jak niby?
A nie. Przepraszam.
Jak ja cały czas broni białej używam, to co chuj ci chodzi?
Czekaj, machine, machine gun. Zwiększa zdrowie. No to ja wezmę, mam na razie najmniej. Chodźmy w dół.
To był oznaczony wróg, tak?
No tak, ale dostał z mele. Bo miał takiego shurikena na łbie.
No i ty do niego strzelałeś.
Ej, krząk u góry. Znaczy ja... A wiesz, żeby go zmiękcić?
Więc kto zjebał?
Zwiększa czas trwania supermocy. A ja chyba wezmę. Mam jedenaście życia.
No to wiesz.
O. Musimy się wrócić do góry. Coś dostałem. Czekaj, na dole chyba jeszcze coś jest. E, w dół, w górę, gdzie idziemy?
Bliżej nam do dołu.
No, czy tu u góry? No nie gadaj. Kurwa, no jeszcze tyle życia nie straciłem. Trzech przeciwników mele. Piłownica. No w sumie... Magazynek trzy, coś przeładowanie jeden. Obrażenia czterdzieści trzy. Wezmę. Też to masz, nie? Kurwa! Mam dwa H P. Został jeden przeciwnik do zabicia go tuszem. Jakiś super soldat. Żyćko. Kurwa. Uuu, nagroda? trzy trzydzieści życia. Co bierzemy? Chyba nagrodę, nie?
Mhm.
Legendarny karabin szturmowy, zajebiste obrażenia. O i tak. O Jezu, kurwa granat! Duży datek. Przeładowywanie broni, spoko. Przyda nam się. Jest zajebisty ten karabin. Jeszcze większe obrażenia od eksplozji. Tam już mogę przejść dalej.
No ja się jeszcze mogę leczyć, mogę sobie trochę więcej zdrowia wydobyć. No to w ogóle jakaś ma- magazyn był ze złotem, ej. Jebut. Mikstura ognia, to jakiś wiking, mała naprawa. Tu już to jest exp. A expik nam się przyda. Mm, szybka podróż trzy. Odkrywa całą mapę. Kurwa. Więcej straciłem. <gasps> No nie! No teraz to już w ogóle więcej straciłem. Nie! Kurwa, granat. O jest. Furia zginęła. Oh my god. Dobra, no to co, chyba zwiększamy tutaj leczenie z bossów. O ilości zdrowia już nie zwiększymy. Szybkiej podróży. Oho, to będzie fajne. A już niewiele możemy zrobić, czyli no teraz to się po prostu zacznie. No, także tego. Jakichś nowych przeciwników. O, patrz, to był mistrz dusz. Justyna. Zwycięstwa jeden. Pierwszy raz na niego walczyliśmy.
Mhm.
Rosiczka królewska i tak dalej. Czyli widzisz, to był nowy przeciwnik. No i dobra, no i myślę, że to by było na tyle w naszym odcinku. Ze mną był Artellion. Trzymaj to, trzymaj to się.
Było.
Cześć!